Dzień dobry, witam w grze Astroneer. Gramy właśnie samouczek, uczymy się, będziemy zaraz z Moniczką grać, tylko teraz musimy oboje przejść tą grę i się nauczyć nią grać. Oh shit! Oh my god! O nie! Mayday, mayday! Dostałem meteoryt! Halo? Halo? Tu jednostka 2215. Otrzymałem uderzenie meteorytem, mój statek wypadł z orbity. Wylądowałem gdzieś w nieznanym miejscu. Czy mnie słychać? Okej, sterowanie, spójrz w czerwoną... Spójrz na czerwoną latarnię. Gdzie jest czerwona latarnia? Tam jest czerwona latarnia, tak? F, wyjdź. Okej, wychodzimy. Okej. Sterowanie, okej. Wrak łazika, gruzy. Okej, podejdź, aby ten... No dobra, idź w stronę łazika. No dobra, czekajcie, no to idziemy w stronę łazika. Okej, pod tym możemy skakać sobie. Dusi się. O Jezu, duszę się! Ożeż kurwa! O, dobra, podejdź, aby podłączyć się do tlenu. A, dobra, czyli musimy podejść do... Dusimy się, dusimy się, dusimy się. Okej, dobra, jest. Okej. Przewód, okej, podejdź do przewodu, aby wejść w nim w interakcję. Coś tutaj jest, możemy wejść w nim w interakcję? Nie możemy, okej. Okej, puść, okej, kursor, podnieś. I co teraz? A i tu musimy postawić. A, i teraz mamy połączoną siatkę. Lina, tlen nie jest... A, czyli musimy sobie taką tutaj siatkę tych tlenów dawać, okej. <clears throat> Dobra, i co tu mamy? Tu mamy jakiś ten. Musimy go postawić gdzieś tutaj. O, pyk. A i tutaj robimy taką siatkę z tlenem, z tego co widzę. Okej, hopa, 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 dobra, jest. Wyrzucony plecak. Podejdź do wyrzucony plecak, aby wejść z nim w interakcję. No, czyli musimy podejść do tego plecaka tutaj. Okej, jest wyrzucony F, aby zebrać coś tutaj. Okej, zawiera zasoby oraz przedmioty do odzysku. Dobra, zebraliśmy jakieś zapasy. Okej, otwórz. Okej, co to jest? Światło robocze, przerzuć do tego. A, czekaj, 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 czekaj. Schowaj do plecaka, F. A, okej. Mam jakieś światełko. Idź w stronę niebieskiej latarni, dobra. Że jesteś w solo, że jesteś w tym solo. No ale to jest samouczek, uczymy się grać. Uczymy się grać, jak się nauczymy grać, to będzie lepiej. Okej, czy my teraz mamy jakiś tlen? Mamy tutaj zapasy tlenu jakieś.
Dobra, biegniemy, biegniemy, biegniemy szybko. Z zapasami naszego tlenu. Boże, jak ta planeta wygląda. Ale tu grawitacja jest bardzo podobna do naszej. Okej. Let's go. Ta planeta jest okrągła. Ej. A miała być płaska. O co tu chodzi? Dobra, tutaj mamy jakiś rozbity znowu. Co to jest? Dobra, napełniliśmy sobie wszystko. Wybierz kursorem. Tutaj to jest terraformator. Przy F kliknij. F, ok. F w wyposażeniu. Ok, co to jest? Terraformator. Zbierz mieszankę ze złoża. Aha, i tutaj możemy... A, i my tu zbieramy sobie rzeczy. Terraformator. A, i my tu zbieramy rzeczy, tak? Okej. Wydrukuj zestaw, czekaj, dobra, co to jest? Teraz tak. Wydrukuj zestaw przewodów z twojego plecaka. Okej, no to mamy tutaj całkiem sporo tych rzeczy. Okej, nazbieraliśmy całkiem sporo. Teraz odłóż. Otwórz plecak i zestaw przewodów. Drukuję przedmioty, dobra. I co to jest teraz? Q? Co to ma niby być? Czekaj. Wybierz kursorem. O co tu chodzi w tym? No to odkładamy tutaj. I co teraz? A, i to klikam, tak? I to wydrukowało. A, dobra, i wydrukowaliśmy coś. Okej. Drukuj przedmiot kursorem. A to jest? Pod tabem coś? Jezu, jakie to znowu kolejne menu jest porąbane. Przewody. Okej. Okej, i to jest to. I to są przewody? Dobra. Środkowy zielony drukuje, dobra. I to jest to? Mały generator. To są małe generatory, tak? A, dobra, i teraz tu musimy przewody. Drukuję przedmioty, tylko co to za przedmioty tutaj drukuję? Tylko nie wiem, co za przedmioty ja mam wziąć. A, i to jest to. Zestaw przewodów, dobra, okej. Bo ja nie wiem, co jest co i to są zestaw przewodów. Uwaga, pyk, mam. Teraz zamknij plecak, okej, mam. Udało się. O Jezusie drogi, przewody wydrukuj. No dobra, już przewody zrobiłem. Ciekawe, czy Moniczka będzie miała takie same problemy jak ja. Dobra, let's go. Biegniemy. Zbuduj linię do zielonej latarni. Dobra, linię do zielonej latarni. A czekaj, T, umieść przewód. Dobra, hopsa. Pyk, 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 pyk. Przewód. Dobra, hopsa. Jest. O Jezu, nie, nie, to muszę zebrać.
Jak daleko to może iść? Tutaj. Dobra. Teraz tutaj musimy postawić kolejną linię i kolejna linia tutaj. Dobra, jest! Dało się. Zbierz żywicę ze złoża, aby wydrukować pojemniki. Żywicę, czekaj, nadajnik. Zmień kolor. A, możemy nadajnik, dobra. Zbierz żywicę ze złoża, aby wydrukować ten. A, tu jest żywica. To teraz to mam wziąć? Okej. E, pod E biorę, dobra. Dobra, zbieramy żywickę. Dobra, tutaj hopa, hopa. Zbieramy, zbieramy. Dobra, żywica jest. Dobra, mamy. Teraz odkładamy. Otwieramy plecak i teraz tak. Mały kanister. I to musimy zrobić. Dobra, budujemy mały kanister. Ona nie, bo jest mądrzejsza. Miejmy nadzieję, że jest mądrzejsza. Zbuduj rampę do lądowiska promu. Okej, zamknij plecak. I jak ja mam zbudować teraz rampę na lądowisko promu? Jak ja mam tą rampę zbudować? Okej, umieść przewód. Co to znaczy, że ja mam tutaj zrobić tą? Czy ja w plecaku mam coś zrobić jakiegoś takiego? To jest mały kanister, mały generator, mała drukarka. Co to jest? Tutaj to są przewody, paliwo stałe, to są jakieś takie inne rzeczy. Tylko zrób terraformator. Okej, i teraz co? Przytrzymaj i zbierz ziemię. Uśnięty teren zbieraj do pojemników. Alt, ziemią. A, okej, dobra. Zbieramy ziemię i teraz... O Boże, jaka piękna rampa! Dobra, powinno wystarczyć. Dobra. Hop. Jaka rampa po prostu. <laughs> Zajebista rampa, dobra, okej. Uwaga, łazimy. Dobra, spróbuj wystartować małym promem. Dobra. I teraz jak ja mam tutaj wejść? F, wejdź. Dobra, C uruchom. Potrzeba silnika manewrowego. Opuść mały prom, dobra. F wyjdź. Dobra, czyli potrzebujemy jakiś... Zbadaj wpis w katalogu dla silnika manewrowego. Na paliwo stałe, dobra, czyli klikamy Q, Tab. Hopa i tutaj. Potrzebujemy jedno aluminium i jeden amon. Okej. No dobra. Co za terraformowanie, świetne. Świetna zabawa. Wydaje mi się, że ja powinien tą kamerkę dać sobie gdzieś niżej, nie? Jak dam niżej, to będzie lepiej. O, teraz powinno być lepiej. No dobra, zamknij katalog. Okej. Znowu te jest strasznie takie ten. Znajdź próbki badawcze, żeby uzyskać bajty. Dobra, gdzieś tutaj. Próbka badawcza, dobra, let's freaking go.
Chciałem tutaj jeszcze trochę tych kabli mam, trochę tutaj mam. Dobra, uwaga, umieść przewód. Umieszczamy tu przewody. Tutaj kolejny przewód. I tu kolejny przewód. I tu kolejny przewód. I tu powinno być ok. Dobra, najedź kursorem. Próbka badawcza. Raz, jedna. Druga próbka badawcza. Trzecia próbka badawcza. Dobra, bajtów mamy trochę. Odblokuj silnik manewrowy na paliwo stałe w swoim katalogu pod tabem. Ok, odblokuj, pyk. No i dobra, i teraz możemy, teraz potrzebujemy aluminium i ten, czyli teraz w drukarce możemy to zrobić pod Q. I musimy znaleźć, mała drukarka. Okej, i to jest to, mała drukarka, tak? Potrzebuję małą drukarkę. Dobra, i to zżarło. Okej, mała drukarka. Ustaw małą drukarkę. Gdzieś tutaj ustawimy? A niech będzie. Zamknij plecak. Mamy tutaj drukareczkę. Okej, dobra, postawmy to tu. Okej, wymagany jest amon. Dostępny na każdej planecie plus aluminium. Okej, włóż z powrotem do swojego inwentory. Dobra, włożyłem. Okej, musimy poszukać teraz tych. Nie ma obrazu? Jak to nie ma obrazu? Jest zajebiście, wszystko jest. Proszę nie narzekać. Dobra, biegniemy. Let's go. Pyk, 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 pyk. Nie wiem, ile tych przewodów tu mam. O, już nie mam. Okej, pod shiftem biegniemy szybko. Let's fucking go! Let's fucking go! Jedziemy! Sterowanie jest strasznie trudne, powiem szczerze. Dobra, uwaga. Zbieramy tutaj. Pyk, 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 pyk. Dobra, tu jest jakaś placówka, widzę. Lateryt ze złoża, aby wytworzyć aluminium. Dobra, czyli ten lateryt musimy jeszcze zebrać. Okej, dobra. Już mamy. Zbieramy, zbieramy, zbieramy. Dobra, ile tego jest? Odłóż, dobra. Terraformery mamy. Przywróć zasilanie piecowi hutniczemu. To jest piec hutniczy, tak? No dobra, dobra. Okej, tu jest tlen. Przywróć zasilanie. Tutaj kursorem najeżdżamy na gniazdo i musimy to połączyć, tak? Tutaj, o. Teraz zasilanie włączone. Wytapianie zasobów. Umieść lateryt w piecu. Czyli potrzebujemy to wziąć pod Q. To jest to mała drukarka. To jest lateryt, tak? Opsa. Czy to nie jest lateryt? To jest chyba to, nie?
Dobra, wytapianie zasobów. No już dałem chyba, tak? W piecu hutniczym. Czy to jest lateryt? Czekaj, przepraszam, to. Pomyliło mi się. Dobra, wziąłem sobie. To nie było to. To nie to, czat. Teraz lateryt, hopa. Raz. Dwa. To możemy sobie schować. Dobra, okej, teraz jest dobrze. Wsadzić ci do terraformera. Jest dobrze, jest okej. Okej, połącz mały generator do pieca hutniczego, aby usprawnić jego działanie. Mały generator. Czyli ja gdzieś tutaj mam mały generator, tak? Dobra. Mały generator. Dobra, i teraz tutaj możemy to dać tu. Okej. A, czekaj, bo to chyba nie to dałem. A, czekaj, to musimy odpiąć. To odpinamy. Okej, teraz jest i teraz tutaj możemy dołączyć ten coś taki. Pod E. Dobra, mamy. A, tu rzeczywiście jeszcze mamy. Teraz schowane. Teraz tak, weźmy tutaj lateryt i podłączmy go tu. O, czemu nie mogę? Dostarcz surowiec organiczny. A, to chyba to, tak? Ten korn tutaj? Nie. Co to ma niby być? Organiczny, okej, dobra, jest. Dobra, jest. Jezu! No, ten głupi Facebook nie działa? No nie działa, no psuje się po prostu. Co? Już skończyłaś?
Nie, bo utknąłem, nie wiem, co mam zrobić.
Moniczka, jesteś głupiczkiem, wygrałem!
Spadaj. Nie denerwuj mnie, ja wyłączę trochę, jak coś tak robię.
<laughs> A co, nie ogarniasz?
No mam jakąś rampę zrobić, nie mam żadnego pojęcia, tam nic nie ma.
Jaką ramkę?
Do tego, co stoi ten łazik.
Naprawdę tam utknęłaś?
No ja nie wiem.
Jaki ty jesteś pajacyczkiem? Patrz, Moniczku. Pod Q masz inwentory, nie?
No.
I tutaj musisz wybrać ten przedmiot. Tu o.
No i tam mi zrobiło jakiś bagen.
Tu klikasz to i tu chyba coś tam musisz, te kable takie jakieś musisz zrobić.
Tak. No i nic nie ma. Nie. Tam mam zrobić platformę, coś tam, coś tam.
A, no to bierzesz generator, ten tutaj pod E.
No.
Widzisz, zbierasz trochę ziemi i prawym przyciskiem powinnaś móc tego budować jakby. Jakby, tak? Dobrze? Prawym przyciskiem? To jakoś tak chyba prawym przyciskiem budujesz. Dobrze ktoś mówił mi? Jak wy to czat robiliście? Altem, a, altem. Widzisz, patrz, jak trzymasz alt, to możesz zbudować rampę. <laughs> O Boże. No i dobra, no i co, już tu wypaliliśmy wszystko? Pod E. Pod Q. Dobra. Jest świetnie. Okej, odbierz aluminium z pieca hutniczego, dobra. Boże, to menu jest tak porąbane. Dobra, mamy aluminium. Wydrukuj silnik manewrowy na paliwo stałe za pomocą małej drukarki. Dobra, to jest mała drukarka. Więc teraz tak. Teraz bierzemy pod Q. To aluminium. Okej, gniazdo kablowe. Aha, dobra, czyli musimy teraz tutaj podłączyć to pod kablami. Boże, jak ten kabel jest podłączony. Dobra, włącznik, coś tutaj zbadaj. Let's go. Jaka ta gra jest porąbanie zaawansowana, masakra. Dobra, i on tutaj drukuje z aluminium. Bierze wiedzę z czatu, a Moniczka chce robić sama. Bo ja jestem po prostu, wiecie, no widzicie, no ja tutaj kurde próbuję jak najbardziej zoptymalizować wszystko. Kurde, ile tutaj aluminiów tutaj jest, zobaczcie. Nie wiem, co ja w ogóle tu mam na plecach, coś mam. Przerąbane to jest. Okej, ten silniczek będziemy musieli gdzieś tutaj wpakować pewnie. Dobra, to jest żywica, lateryt, amon, żywica, amon. I tu jest jakiś złożony coś tutaj, nie wiem, o co chodzi z tym. Dobra, ten silnik mamy. Chillek będzie. Nie, no świetnie mi idzie czat. Jest super. Patrzcie, mamy, wydrukowaliśmy sobie silnik. I co, już? Czy on jeszcze potrzebuje tego po prostu? Okej. O nie! Okej, to tyle? Jest, dobra, udało się. Dobra, odłożyłem sobie. Wróć do lądowiska, do promu z silnikiem. Let's go! Jestem mistrzem tej gry. Kurde. Jednak moje IQ jest wyższe chyba niż Moniczki, najwyraźniej. Jednak coś w tym jest, kurde, że chyba mężczyźni są tacy, nie? Tacy świetni. Dobra, idziemy, kurde. Tu ja już tutaj wyrżnąłem praktycznie wszystko. Ale to rzeczywiście, jedno co mogę powiedzieć, to to, że rzeczywiście jest troszeczkę takie ten... Otwórz plecak. O, shit, gdzie ja wpadłem. No to i gdzieś tutaj musimy włożyć to. Zamknij plecak. Dobrze. Umieść pakiet na ziemi.
Okej, co to jest? Rozpakuj silnik F. A, dobra, muszę rozpakować to. Okej, rozpakowałem i teraz silnik manewrowy wstawiamy tutaj. Siadamy. I uruchamiamy. I let's go! Woo! Lecimy w kosmos! Let's fucking go! No i udało się. Teraz 200 IQ poszło. No i dobra, no i fajno. No i fajno, mi się podoba. Dobra, czekajcie, idę pomóc Moniczce jeszcze tylko ogarnąć to.